Dziewczyny, i nasza bluzeczka w kolorze biała. Ja do tego dodałam jeszcze nasze spodnie styl białe, także w ogóle świątecznie, czyściutko, ale zobaczcie, to jest do noszenia cały rok. No teraz, dziewczyny, oczywiście Wam oferujemy taki kolor X trzydzieści dwa trzydzieści siedem biała. I jak widzicie, jest to biel kokosowa, tak? I też chciałam Wam pokazać, że i będzie ładnie do kawowych spodni, do czarnych, do winowych, do oceanów, do różnych, dziewczyny, kolorów. No ale ja bardzo lubię takie stylizacje całkowicie jasne. Wiecie o tym, że dużo takich wprowadzam rzeczy w tym sezonie. Mi się bardzo to podoba, ale wygląda się czyściutko, pięknie. Zróbmy sobie podsumowanie kolorów, moje myszki, bo kolory akurat te jasne, które pasują do takich jasnych stylizacji. Zobaczcie, i na święta, i na randkę, i dziewczyny wiosna, lato, jesień, zima, i na komunię, i na bal, no po prostu na każdą okazję można to, dziewczyny, założyć. Więc ja tak może wybiegam w przyszłość, ale może też chcę Wam zwrócić uwagę, że nie jest to zakup na jeden raz. E, czyli dziewczyny, mamy kolor biała, X trzydzieści dwa trzydzieści siedem biała. Przepiękny beż i znów do tych spodni super ten beż będzie wyglądał. No kawę widziałyście, jest super, wygląda z naszymi spodniami styl w kolorze czekolady. Wino, puder, czerwona oraz czarna. Wybierajcie, kobietki, bo już tutaj stany spadają bardzo szybko. Mięciusieńka, przyjemna, sto czterdzieści centymetrów ma szerokości, długość dziewczyny siedemdziesiąt centymetrów. Jak widzicie, ona mi całkowicie zasłoni linię pośladków, także kobietki model i na szczuple, szczupłe kobietki, i na tęższe. Tył jest zaszyty, nic nie widać, także zapraszam Was serdecznie.